Rodzina Kruków. Jak najsłynniejsi polscy jubilerzy stracili rodzinny biznes. W 1990 roku na pierwszej liście najbogatszych Polaków tygodnika Wprost właściciel firmy jubilerskiej Wojciech Kruk zajmował 41. miejsce. Już w 1997 wypadł jednak poza pierwszą setkę, a nieco ponad dekadę później utracił swoje rodzinne imperium. Dziś jego firmą z niemal 175-letnią tradycją rządzi ktoś inny, a on buduje nowy biznes od podstaw. Co się stało? Historia marki W. Kruk sięga 1840 roku, kiedy to złotnik Leon Skrzetuski otworzył przy ulicy Wodnej w Poznaniu pracownię, w której fabrykował sprzęt liturgiczny i biżuterię dla kościoła. Gdy umarł, biznes przejął jego siostrzeniec, Władysław Kruk. To właśnie on otworzył pierwszy salon jubilerski pod marką W. Kruk. W międzywojniu na czele interesu stanął jego syn Henryk. W czasie okupacji odmówił on podpisania Volkslisty, przez to firmę przejęli Niemcy. To nie przeszkodziło jej jednak odrodzić się po wojnie i to mimo wrogości PRL-owskich urzędników. W 1974 roku rodzinny biznes przejął syn Henryka Wojciech. Zmodernizował on warsztat, rozszerzył działalność, a nawet sprowadził z zachodu pistolet do przekłuwania uszu. Po upadku PRL-u Kruk chciał zalać Polskę swoimi salonami, ale potrzebował do tego pieniędzy. Dał mu je amerykański fundusz inwestycyjny, który w zamian przejął duży pakiet akcji w firmie. Amerykanie nie wchodzili jednak Krukowi w paradę i nie protestowali, gdy odmawiał bardzo zyskownej sprzedaży marnej jakości łańcuszków na metry. Firma pęczniała, aż w końcu weszła na giełdę. Gdy Amerykanie się wycofali, Kruk ze swoją 1/3 wszystkich akcji stał się największym udziałowcem. Nie martwił się niczym, zaczesywał wąsa i do znudzenia opowiadał swoim pracownikom historie rodzinne. Aż do 2008 roku. Wtedy to prezes spółki Vistula i Wólczanka Rafał Bauer ogłosił, że chce przejąć firmę Kruka, żeby stworzyć imperium dóbr luksusowych. Wszystkim akcjonariuszom, którzy zgodzili się odsprzedać swoje udziały, Bauer zaoferował wysoką cenę. Wiadomym było, że tuż po tym wrogim przejęciu wysoka cena akcji mocno spadnie, szczególnie że na giełdę zaglądał kryzys. Kruk przestraszył się i w porę pozbył się niemal wszystkich swoich udziałów, drogo odsprzedając je Vistuli. Plan Bauera wypalił, ale to nie był koniec. W ramach kontrataku Kruk za uzyskane 100 milionów złotych zaczął skupować akcje Vistuli. Razem ze swoim sprzymierzeńcem Jerzym Mazgajem, właścicielem luksusowych sklepów i sieci Alma, przejęli rządy nad spółką i pozbyli się Bauera. Niestety z czasem Krukowi coraz mniej się podobał sposób traktowania jego dawnej rodzinnej firmy, więc po awanturze z Mazgajem i radą nadzorczą Vistuli usunął się w cień. Vistula do dziś ma większość w spółce W. Kruk. Sam Wojciech Kruk zachował jedynie kilkuprocentowy udział w swojej rodzinnej firmie. Wraz ze swoimi dziećmi rozwija nową markę biżuterii Ania Kruk. Żeby wspomóc rodzinę, Ania specjalnie wróciła z Hiszpanii, gdzie pracowała dla Google'a. Jej ojciec jednak wciąż się zżyma, gdy mija salon W. Kruk i marzy o powrocie.